Afterfall InSanity. Ciężko zacząć opowieść o tej produkcji, bo jeśli myśleliście, że Cyberpunk zaliczył glebę, to nie wiem, jak nazwać to, co zrobił Afterfall i Nicolas Games. Z hucznych zapowiedzi obiecywanego nowego uniwersum oraz, uwaga, nawet filmu w reżyserii Patryka Vegety wyszło coś strasznego, czego już nawet legalnymi sposobami nie dostaniecie. Dlatego w dzisiejszym materiale zapraszam na opowieść o Afterfall InSanity i upadku Nicolas Games. Początek Nicolas Games był w miarę dobry. Studio zostało założone w dwa tysiące czwartym roku i początkowo jedynie dystrybuowało gry. Posiadali prawa między innymi do Half-Life dwa, ale także do wielu mniejszych tytułów. Jako jedyni w Polsce na ów czas dystrybuowali gry na Maca, co dawało im znaczne zyski. Wraz z rozwojem kupili Games Interactive, a w dwa tysiące dziesiątym roku sto procent udziałów Frontline Studio od firmy NAWAR. Nie mylić z Nawalem, tego z pasty od śmigłowca. Pamiętajcie, to nie jest prawdziwy Nawal. I zakup ten był pierwszym strzałem w kolano. Nicolas Games zrobił to głównie z powodów licencyjnych. Frontline Studio posiadało ich wiele i Nicolas Games liczył na odsprzedanie ich z zyskiem. Jednak wraz z zakupem studia został zobowiązany do zapłaty wszelkich długów. Dodatkowo z Frontline odeszli wszyscy wartościowi pracownicy, pozostawiając oddział w Bydgoszczy praktycznie nagi. Zakup akcji został rozłożony na dwie raty i gdy z pierwszej Nicolas Games rozliczył się z lekkim opóźnieniem, tak na drugą miał totalnie wywalone. Więc w dwa tysiące jedenastym roku firma NAWAR złożyła pozew o niewypłacalność Nicolas Games. Ten konflikt jakoś udało się zażegnać. Poza dystrybucją Nicolas Games S A, wtedy jeszcze Nicolas S A, chciało spróbować swoich sił w produkcji gier. Tworzyli zatem Intoxicate Studio i zapowiedzieli Afterfalla. Co do samej produkcji, gra powstawała dość długo, bo około dziewięciu lat. W tym czasie studio miało przesiadkę z Uni Engine na Unreal Engine, zmianę siedziby studia i całego pomysłu na grę. Zanim jednak powstał Afterfall InSanity, pracowano nad grą o nazwie Burżuazja Perła Pustkowi. Miał być to klasyczny R P G i po screenach <laughs> można by go pomylić z pierwszym Falloutem. Burżuazja czerpała z niego garściami w kwestii fabularnej, jak i mechanik. Niestety nie został nam przedstawiony żaden gameplay. W internecie zostało trochę koncept artów burżuazji i gdy niektóre wyglądają naprawdę ciekawie, tak niektóre to czysta zrzynka, na przykład tutaj widoczny Vertigo Wand.
O samej fabule wiedzieliśmy mało, praktycznie można by przykleić backstory z Fallouta. Wojna atomowa, ludzie w bunkrach, dużo czasu, wyjście z bunkra i walka między frakcjami. To tak naprawdę tyle, co wiedzieliśmy. Z czasem, gdy studio wzbogaciło się, klasycznego R P G odstawiono. Powstał plan gry Afterfall Prelude, czyli gra wprowadzająca w uniwersum Afterfalla. Miała być to raczej krótka gra, bo na około siedem godzin i miał być to survival horror, w którym to przemierzamy bunkier na terenie Niemiec po wojnie atomowej. I w tę grę zagrałbym bardzo chętnie, bo pomimo, że na starych screenach wygląda dziwnie kanciaście, taktycznych shooterów nigdy mało, plus ma jakiś swój klimat po prostu. Plan jednak zmieniono znowu. Porzucono i klona Fallouta, i porzucono mrocznego klona Alien Shootera na rzecz klona Dead Space'a, czyli Afterfall InSanity. Afterfall InSanity zapowiadano jako grę horror z elementami walki oraz łamigłówkami, z mocnym naciskiem na fabułę i poznawanie świata. Dość hucznie nazywana polskim Dead Space'em, a sam Tomasz Majka, szef studia, opowiadał o grze tylko i wyłącznie w superlatywach. Akcja gry dzieje się w dwa tysiące trzydziestym piątym roku w alternatywnej rzeczywistości, gdzie druga wojna światowa zakończyła się nieco inaczej. Na terenie Polski powstał pas buforowy między dwoma mocarstwami, jednak sielanka nie trwała zbyt długo. We Francji wybucha bomba wodorowa, a jej eksplozja powoduje trzecią wojnę światową. Ludzkość przetrwała, ale tylko w bunkrach na terenie pasa buforowego. My nazywamy się Albert Tokaj i jesteśmy psychologiem w jednym z tych właśnie bunkrów. Niestety jakiś wirus atakuje nasze schronienie i staramy się dociec, kto jest winny jego rozprzestrzenieniu oraz przeżyć. Jedną z pierwszych prób szerokiego reklamowania Afterfalla była akcja Gra za dolara. Ogólnie chodziło o to, że każdy mógł przedpremierowo zamówić Afterfalla za jednego dolara. Jeśli gra zostanie sprzedana w ustalonej ilości, to wszyscy, którzy ją zamówili, dostaną ją właśnie za jednego dolara. Problem jest, że Nicolas Games ustawił poprzeczkę na dziesięciu milionach egzemplarzach. No X D. Ja wiem, że teraz możemy sobie śmieszkować, ale już wtedy było widać, że coś śmierdzi. Szczególnie, że Frontline Studio wykupione przez Nicolas Games produkowało tak tragiczne gry, że dziwię się, że NRgeek jeszcze w nie nie grał. Oczywiście, jeśli gra zostałaby zamówiona przez dziesięć milionów osób, każdy dodatkowo dostałby soundtrack z gry, który w sumie jest bardzo dobry i sam go kiedyś używałem do R P G-ów. Dodatkowo dziesięć procent całej sumy zostałby przeznaczony na cele charytatywne. Jeśli gra nie osiągnie pułapu, to pieniądze z preordera w całości pójdą na cele charytatywne. Oczywiście, <laughs> kto by się spodziewał, gra nie sprzedała się w dziesięciu milionach kopii, a czy pieniądze poszły na potrzebujących? Tego nie wiemy, nie znalazłem.
Warto wspomnieć, że wszyscy związani z materiałami reklamowymi Afterfalla wspominali o tworzeniu nowego uniwersum. Miały być książki, komiksy, inne gry i filmy. Tak, filmy. Sam Majka wspominał, że rozmawiał już o scenariuszu ze światowej sławy reżyserem Paprykiem Vegetą. Niestety poza pojedynczym wspomnieniem nigdy już o projekcie nie słyszeliśmy, o książkach zresztą też. A o czym miał być film? Nie wiemy. Czarnobyl dwa tysiące jedenaście, bo tak miało się to dzieło nazywać, nie miało żadnego zarysu fabuły. Wiemy tylko tyle, że profity z pierwszej gry miały w pełni pokryć produkcję filmu. Się udało. Film miał nawiązywać do gry i co ciekawe, kolejna gra z uniwersum Afterfalla miała nawiązywać do filmu. I ja już się gubię, który jest synem kogo. Vega nie zdradził nic, ale w głównej roli miała być Anna Dereszowska. Sam Vega nigdy całej sytuacji nie skomentował, więc jak było? Nie wiemy. Choć jestem ciekaw, jak Vega zobrazowałby Afterfalla, czy w post-apo świecie poruszyłby ważne tematy, takie jak seks i penis? Podobnie ważne tematy poruszamy na naszym Discordzie, więc jeśli ktoś chce się pochwalić swoim kotem albo szuka kogoś do gry, można wbijać. Premiera gry odwlekała się i przesuwano ją co rusz. Na pokazowych gameplayach widać było, że gra nie jest dokończona i wygląda po prostu słabo. Martwiono się o walkę, choć byliśmy zapewnieni, że wszystko jest ok. Przejście na nowy silnik miał zapewnić nowe doznania z rozgrywki i poprawić jakość. Niestety tak się nie stało. W końcu sama gra i jej premiera. Afterfall był poniżej średniej. Kulała mechanika walki, kulały dialogi i aktorzy głosowi, choć ci zatrudnieni z górnej półki, bo w rolę głównego wcielił się Żebrowski. Poza nim była tutaj także Barbara Kałużna, która grała w Wes i Orianę z Wiedźmina, lub Joanna Domańska, którą znamy jako polską Nancy z Cyberpunka. Jak ktoś grał w Ryśka Wyspy Rozkoszy, to też ją słyszał. Walka była bardziej drewniana niż w Eleksie, do tego system Fear Lock, który miał imitować stan psychiczny głównego bohatera. Zapowiadano, że patrzenie na okrutności świata może doprowadzić Alberta do szału, przez co nawet popełni samobójstwo. Mechanika jednak sprowadzała się, że gdy spojrzeliśmy na rozczłonkowanego człowieka, Albert dyszał nam do ucha jak baba w kolejce w szpitalu, a ekran lekko się rozmazywał. Sam wspominam Afterfalla z pewnym sentymentem, bo fabuła mi się podobała, choć miała dziwne momenty i urwane wątki, tak chciałbym wiedzieć o świecie więcej. No i graficznie było bardzo przyjemnie. Mimo wszystko gra <laughs> zbierała żniwo tragicznych ocen. I tutaj kolejna wtopa. Ktoś używał zmiennego proxy do wystawiania pozytywnych ocen w serwisie gry online. Całość została oczywiście zauważona i wystawianie ocen wstrzymano. Sprawcy nie złapano i pomimo, że nie wskazano winnego, to no kurde, możemy przypuszczać, kto się mógł tym bawić.
Tomasz Majka nie ujawniał wyników sprzedaży, a tuż przed premierą miała miejsce dość nieprzyjemna sytuacja, ponieważ ktoś spekulował akcjami spółki Nicolas Games S A. Problemy finansowe dopiero się tutaj zaczynają. Gra nie mogła zostać wydana na Steamie, ponieważ nie spełniała standardów. Studio pracowało nad łatką i edycją rozszerzoną, w końcu dzięki usłudze Steam Greenlight edycja rozszerzona ukazała się na Steamie, <laughs> ale nie na długo, bo o nie, mamy kolejny problem. Epic Games pozwał Nicolas Games, że ci nie płacili za Unreal Engine. Epic wydał oświadczenie, że pomimo opóźnionej pierwszej wpłaty nadal nie otrzymał drugiej. Listy z ponagleniem zapłaty nie były odbierane przez Tomasza Majkę, pomimo chęci ugodowego zakończenia sporu są zmuszeni wytoczyć proces, w efekcie czego chcieli wycofania gry ze Steam. Tomasz Majka oczywiście zaprzeczył, jakoby miał unikać listów i ogólnie wszystko jest w pytę. Niestety problemy piętrzyły się. Na Allegro użytkownik Nicolas Games wystawiał spore ilości sprzętu oraz mebli. Ja wiem, że to może być zbieżność nazw i w ogóle, ale na wielu screenach z aukcji widniały monitory czy biurka z logiem Afterfalla. Oczywiście mówiono, że to tylko wymiana sprzętu, pozbywają się starszego i kupują nowy. Jednak ktoś podliczył wszystkie aukcje i całości wyszło około pół miliona złotych. Pół miliona, które znikają z firmy i komornik nie może położyć na nich już ręki. A komornik chciał zabezpieczyć nieco pieniędzy, nie tylko dla Epica, ale także dla pracowników, którzy skarżyli się na brak pensji. Studio miało małą przeprowadzkę i pracownicy głównie anonimowo wspominali o tym, że w nowej lokacji nie było ogrzewania. Wtedy też zaczęły się problemy z wypłatami. Zaczęło się od braku kilkuset złotych, potem wypłaty miały opóźniać się w całości. Ze studia odchodzili ludzie, część wytaczało procesy. Wiadomym jest, że z niektórymi została podpisana ugoda, jednak nie ze wszystkimi. Jednocześnie w przygotowaniu miała być druga gra z uniwersum Afterfalla, czyli Afterfall Pearl of the Wasteland, później przemieniona na Afterfall Reconquest. Gra miała wychodzić w epizodach i fabuła dotyczyła pewnej rodziny żyjącej na pustkowiu, szukającej artefaktu Perły Pustkowia. Dodatkowo położono nacisk na akcję, strzelanie za osłoń, tak, w tamtych czasach to było coś magicznego i wszyscy to musieli mieć, a mniej na horrorowe aspekty. Pomimo że na różnych portalach można przeczytać, że pierwszy epizod miał premierę, to nigdzie nie można tego dostać, choć słowo nigdzie to przesada, więc jeśli macie podstawową znajomość cyrylicy i dobry antywirus, to internet jest wasz. Pearl of the Wasteland w tej wersji, którą ja widziałem, jest niedokończone. Brakuje postaci, tekstur, dialogów, cała historia nijak nie ma się do pierwszego Afterfalla. Co ciekawe, gra jest w odcieniach szarości, jednak nie została ona tak zrobiona, a jedynie nałożono filtr na kolorową grę. I wygląda gorzej od oryginału. Jak to zrobili, nie mam zielonego pojęcia.
No i oczywiście gra nie została ukończona, głównie dlatego, że Epic dopiął swego, pomimo że wszyscy myśleli, że spór na linii Epic-Nicolas został zażegnany, a dług uregulowany, tak w dwa tysiące piętnastym roku Afterfall został zdjęty ze Steam, a spółka ogłosiła swoją upadłość. Co zabawne, w oświadczeniu o upadłości napisali, że wydali trzy gry, czyli Afterfall Insanity, Afterfall Dirty Arena i Afterfall Reconquest, z tym, że Dirty Arena to dodatek do oryginału, gdzie mamy dosłownie arenę z kolejnymi falami wrogów, a Reconquest nigdy nie został dokończony. Cóż, był sen o polskim Dead Space, a wyszedł koszmar i polski Silicon Knight. Wielka szkoda, że nie udało się zrobić polskiego post-apo. W tym materiale to tyle. Oczywiście zachęcam do
Komentujcie filmy, lajkujcie i subskrybujcie kanał.